Marcin Jakowicz, radny miejski, ratownik medyczny. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam, bardzo mi miło.
Myślę, że ze szczególnym błyskiem wokół i z taką satysfakcją patrzysz na nowy projekt z Giżyckiego Budżetu Obywatelskiego, mianowicie chodzi o defibrylatory AED, tak zwane, które pojawiły się w różnych częściach Giżycka. Marcin, powiedz, czy do tej pory brakowało takiego urządzenia?
Zdecydowanie, długo bardzo czekaliśmy na realizację tego projektu. To jest zwycięski projekt z Giżyckiego Budżetu Obywatelskiego. Pomysłodawcą był Piotr Andruszkiewicz. No my jako Aktywne Giżycko staraliśmy się tego dopilnować, żeby to było po prostu zamontowane te nasze urządzenia do wakacji. Wiadomo, to jest taki newralgiczny moment w naszym mieście. Dużo turystów, duży ruch i tak dalej. A są to urządzenia ratujące życie, bardzo ich brakowało. Myślę, że teraz jeżeli ludzie nie będą bali się ich używać, a myślę, że nie trzeba się bać, bo są bardzo proste w obsłudze, bardzo łatwe właśnie do użycia, a mogą ratować komuś życie, to trzeba je używać, trzeba po prostu korzystać z tego, że je mamy, a mamy ich aż 7.
Jakie to są lokalizacje?
Jeden z defibrylatorów jest po prostu mobilny, będzie jeździł z patrolem Straży Miejskiej. Drugi jest całodobowo dostępny na lodowisku ze względu na lokalizację blisko kościoła i tego klubu seniora. Trzeci jest w Ekomarinie, on w sezonie będzie taki też całodobowo dostępny na zewnątrz budynku, w sezonie już będzie wewnątrz. No i dodatkowo takie będą funkcjonowały w godzinach pracy tych instytucji, czyli to jest Biblioteka Publiczna, Twierdza Boyen, Ekomarina i Urząd Miasta. O. To są 4 dodatkowe takie, ale tylko one będą na razie w tych godzinach po prostu funkcjonowania tych urzędów, dlatego że nie mogą być na razie na zewnątrz, bo bardzo drogie są skrzynie do tego montażu takiego na zewnątrz, które tam wytrzymają odpowiednie temperatury, warunki pogodowe i tak dalej. Taka jedna skrzynia kosztuje 2,5 tysiąca złotych. Także na razie się musimy po prostu pogodzić z tym, co jest, a w przyszłości mam nadzieję, że pan burmistrz coś tam dołoży z budżetu miasta i będziemy sobie w stanie pozwolić na to, żeby 7 było ogólnie dostępnych dla wszystkich mieszkańców.
Jeszcze myślę, że tak musimy się jako mieszkańcy, no i oczywiście ci, którzy będą przyjeżdżać, ale często są to mieszkańcy większych miast, więc już takie rozwiązania u nich zostały wprowadzone, więc oni to mają na co dzień. A u nas jeszcze może jest potrzebna taka chwila, żebyśmy się potrafili obejść z tym sprzętem. Powiedz, czy obsługa jest łatwa, jak to w ogóle wygląda?
Obsługa jest banalnie prosta. To myślę, że obsługa zwykłego smartfona jest trudniejsza niż samego defibrylatora, dlatego że w tej skrzyneczce się mieści to urządzenie i dwie elektrody. Na elektrodach jest namalowane, gdzie je trzeba przykleić na klatce piersiowej. Sama obsługa się wprowadza do dwóch przycisków. Defibrylator wszystko po kolei nam mówi, co mamy robić. Prowadzi nas przez resuscytację, mówi, kiedy mamy się odsunąć, żeby było bezpiecznie. Sam decyduje, kiedy użyć prądu, bo nie zawsze musi go użyć, on po prostu analizuje. To jest bardzo bezpieczne, proste w obsłudze urządzenie. Zachęcam po prostu wszystkich, którzy staną w obliczu takiej sytuacji, gdzie trzeba będzie go użyć, żeby go używali, żeby się nie bali.
Jakim elementem właśnie tej pierwszej, bo powiedziałeś, że to jest jeden z elementów tylko udzielania pierwszej pomocy, czyli powiedzmy taka standardowa sytuacja, nie wiem, jesteśmy na lodowisku, dziadek był z wnuczką, patrzymy, nagle dziadek siedział na widowni, przewrócił się, stracił przytomność, co robimy?
Zdecydowanie te nasze defibrylatory, automatyczne defibrylatory zewnętrzne to jest jako jeden z elementów tego postępowania, czyli resuscytacji krążeniowo-oddechowej w przypadku nagłego zatrzymania krążenia. Czyli jest tam cały podstawowy algorytm tego BLS-u tak zwany.
Od sprawdzenia przytomności po udrożnienie dróg oddechowych, sprawdzenie oddechu, jeżeli jest taka konieczność, podjęcie masażu serca, wentylacji tej usta-usta, wentylacji oddechowej, no i użycie AED, bo akurat na lodowisku będzie w pobliżu, tak? Jeżeli je podłączymy, jak najszybciej podłączamy i mówię, ono dalej poprowadzi nas przez całą resuscytację, tak? Powie nam, kiedy mamy działać, kiedy się odsunąć, kiedy będzie strzelać.
Ile więcej szansy ma człowiek na przeżycie w przypadku, kiedy jakoś jest taki podział procentowy, kiedy takie rozwiązanie zostanie zastosowane?
Każda nasza interwencja, nie tylko zastosowanie automatycznego defibrylatora, wielokrotnie zwiększa, 3-4 razy zwiększa szanse takiej osoby po prostu na przeżycie.
Zachęcamy przede wszystkim mieszkańców, żeby się nie bali tego urządzenia.
Zachęcamy oczywiście, mówię, jeżeli zajdzie taka potrzeba, trzeba go używać, nie bać się, naprawdę nie ma się czego bać.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. To był Marcin Jakowicz, radny miejski i ratownik medyczny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.